Halo, dzień dobry, ja jestem Luksor, a to kolejny odcinek z gry BeamNG.Drive. Tak, tym razem znowu ta gra, może nie znowu, bo ostatnio nie było filmów, to smutna bardzo wieść, ale mam nadzieję, że nie byliście znudzeni przez ten czas, bo nie chciało mi się z jednej strony trochę nagrywać filmów, poza tym byłem trochę wykończony, a przy okazji miałem kilka problemów ze Steamem, które udało mi się naprawić i w końcu jest. Zaktualizowany BeamNG.Drive do najnowszej wersji i można zobaczyć, że super ekstra fajnie się pozmieniało. Mamy garaż, w którym możemy sobie modyfikować czy coś tam dodawać do samochodów. Właściwie dwa razy tylko tam byłem. Tylko po to, żeby sobie popatrzeć po prostu na mody samochodów, które pododawałem. Ostatnio na niedzielnym live'idle właśnie zajmowałem się rozkręcaniem samochodów w dość brutalny sposób i myślę, poświęcimy sobie kiedyś temu odcineczek, ale dzisiaj będzie coś zupełnie innego. Będzie to coś, czego raczej byście się nie spodziewali po tej grze, ponieważ odpalimy sobie już Freeroma na takiej super fajnej mapie, która nazywa się też nietypowo, bo w nazwie ma słowo brutal i <laughs> w ogóle jest bardzo ciekawa. Nie będę tak może do końca tu gadał o tym, jaka ta mapa jest, a jaka mogłaby nie być. Powiem swoimi słowami. To jest po prostu brutalny skok, brutalna górka, która po prostu brutalnie potrafi zniszczyć nasz pojazd i w tym odcinku zajmiemy się po prostu demolką tutaj w okolicach tej całej mapy. To jest oczywiście mapka customowa, czyli taka niedodana domyślnie do gry. Możecie ją sobie pobrać, oczywiście link macie w opisie, więc możecie sobie sami spróbować zobaczyć, jak ta mapa wygląda, po swojemu po prostu zobaczyć, jak wam się będzie na niej grało. Jak widzicie, jest to dość stroma górka, która nie cechuje się tutaj akurat w tym miejscu jakimiś wielkimi wybojami, ale zaś tutaj widzicie, że jest kilka takich miejsc, w których można się przejechać i to dość ostro, bo mamy różnego rodzaju wyboje. Zresztą sami zobaczcie, pojedziemy sobie tutaj pierwszy zjazd, który jest, wjedziemy sobie naszym samochodem, którym aktualnie jedziemy, chociaż poczekajcie, weźmiemy sobie może inny pojazd, taki bardziej przystosowany do zjazdu w terenie. Aha, mam tu też kilka modów dodanych na samochody. Jest to m.in. Mercedes, Mercedes i Mercedes. Bardzo lubię tą markę, dlatego właśnie trzy Mercedeski sobie dodałem. Zajmiemy się nimi może gdzieś w następnym odcinku. Pobawimy się w mechanika samochodowego, czy też po prostu mechanika serwisu autoryzowanego ASO i będziemy wymieniać w nich różnorakie części albo po prostu je demontować lub złomować. Bo niektóre z nich to tylko na złom się nadają, bo ludzie nie dbają o te samochody i potem wyglądają jak zgniłki, zgniłe puszki. No dobrze, <laughs> zjeżdżamy sobie właśnie w taki sposób. To jest jedna z tras... No i to jest jedna z tras, którą jak widzicie trzeba pokonać, ale nie jest to takie proste, ponieważ są to kontenery, czyli coś bardzo takiego ciężkiego i dużego, co można byłoby w sumie zrobić o tak, na speedzie dość dużym, ale spowolniłem teraz czas, żebyście zobaczyli, że to jednak nie był dobry pomysł, bo No właśnie, kończy się to tak, jakby mogło się skończyć prędzej czy później. W sumie można tu sobie urządzać jakieś skoki w dal, czyli dokąd skoczysz, aż uderzysz i masz tam ileś punktów za ileś kontenerów i tam można sobie je liczyć, chociaż w sumie <laughs> to nie ma sensu, bo jakby nie patrzeć tutaj ich jest bardzo dużo. Ojej, ale to się wszystko gniecie. No i polecieliśmy na dół. W sumie jeszcze lecimy, o trochę tutaj spotkaliśmy się z górką. Nasz pojazd wrócił na koła, ale czy jesteśmy w stanie nim jeszcze jechać? Tak, zobaczcie, jeszcze nim steruję, tak więc jedziemy sobie na sam dół. No, <laughs> trochę w stanie takim bardzo ciężkim, ale jedziemy ponad 240, to nie jest mała prędkość. Na końcu widzicie, tutaj są małe wyskocznie, tak więc jest troszeczkę tutaj zabawy na tej mapie, więc poświęcimy sobie ten odcineczek, żeby tutaj... O nie, nie trafię! A niech to. No cóż. W takim razie uderzymy tak trochę o ziemię, w sumie to nie uderzymy, a bardziej się spłaszczymy, zobaczcie sami. No, tak mniej więcej tutaj zawieszenie zadziałało, ale już nic więcej tutaj nie jest, bo zaraz się ta ziemia kończy, już hamujemy na ręcznym i robi się ten nasz grid map, czyli właściwie nic. No i nawet jeszcze na niego nie najechaliśmy, ale widzicie, jak to wygląda. Mapka jest dość duża, górka również, bo widzicie, że no jest tu trochę do patrzenia. Spróbujemy sobie wykorzystać przynajmniej część z tych możliwości, jakie oferuje ta mapa. Na razie tym samochodem, który mamy, potem może jakiegoś mietka weźmiemy i zrzucimy go na sam dół. A teraz sobie tutaj pojedziemy, zobaczmy, co tu mamy. Tu mnie akurat nie było. O! Wygląda całkiem interesująco. Spróbujemy sobie zjechać stąd. Czy już uszkodziliśmy coś? Na razie nie. Chyba. No, na razie wszystko jest dobrze. Dobrze, jedziemy sobie spokojnie, coś tu się dzieje, co to jest? A, to jest tylko cień. Dobrze, zjeżdżamy na sam dół. Na dole chyba nic nas nie spotka, ale to się jeszcze okaże, bo może damy radę skręcić. Tak, nic tu nie ma. No dobra, to spróbujemy tutaj skręcić, żeby sobie skoczyć na tej skoczni, bo zeszłym razem nie trafiliśmy. Uwaga, jedziemy 300, ale może trochę przyhamujemy na ręcznym, żeby ta prędkość nie była tak nierealna. Uwaga. Ło, jak na taką prędkość to nie dziwię się reakcji samochodu, że aż lusterka i drzwi odpadają, ale lecimy. I nasz silnik też się dymi, a progi odpadają, tak jakby były zgnite. <laughs> Zgnite i po 10 latach po prostu już miałoby dosyć i muszą odpaść. Ale lecimy i chyba na 4 koła upadniemy. Uuu! Ale zgniotka. Siła po prostu odśrodkowa zgniotła ten samochód dodatkowo. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, siła odśrodkowa, ale prawa fizyki były tutaj dużo mocniejsze. Jak widać, w tej grze fizyka jest dość fajna, więc można było obejrzeć przed chwilą niezły, niezły spektakl zgniotki. Ale to nie wszystko, bo mamy tutaj jeszcze jeden zjazd, więc ojene, ale to się dziwnie hamuje tym. Ale napęd na 4 koła to zaraz tu się wszystko... Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy jakąś też dziurwę. Spróbujmy wjechać.
Dobra, jesteśmy. Chyba możemy nawet kółka robić. To coś jak pod wyścigi kaskaderskie z GTA. O, jak na razie nam wychodzi. Idzie nawet dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Oj, coś tam się zniszczyło. Opona. Oj, o kurczę, próg nam odpadł. A, był zgnity i tak to tam nie był nam tak bardzo potrzebny. Ale mamy dwie opony krasznięte. Co? O nie! O nie! Spójrzmy na to. Prędkość 170. Ale pięknie się zgniata. Czy odpadną nam tu komponenty, które są tu na górze? Nie, nie odpadły, ale lusterko nam odpadło. Spróbujmy jechać jeszcze. Spróbujmy jeszcze jechać. Opanujmy ten samochód. Może nam się uda w spowolnionym tempie, bo to za dużo się tutaj dzieje. Dawaj. Dawaj, wróć na nogi. Na nogi, czy też na koła. O, udało się. Dobra, jedziemy dalej. Z prędkością też dość niemałą, bo około 200. No i znowu ten wyskok. Zobaczymy tym razem w ogóle, czy my trafimy w to. To jest pytanie dobre. Tu są ślady w ogóle po naszym poprzednim skoku, o ile je widać jeszcze. Czy wy je widzicie? Bo ja je widzę, bo wiecie, jakość filmu jest niższa niż to, co ja widzę aktualnie. To kompresję YouTube robi i to wszystko, ale dobra. Leć, Luksor, leć! Jak najdalej! I oczywiście spowolnione tempo, żeby zobaczyć, jak pięknie się wgniecie. Uuu, ale ślicznie. W sumie nie wiem, czy tak ślicznie, bo nie chciałbym być na <laughs> miejscu kierowcy, który by tam był. Ale mimo wszystko dość mocna sprawa. Dobra, tam chyba coś jeszcze jest, sobie to sprawdzimy. I pojedziemy sobie na drugą stronę, bo tam są ciekawsze rzeczy w sumie. Takie ciekawsze, że nie wiem w sumie, ale jedną rzecz tam testowałem. Co tu jest? Halo? Co to? A, stój. Co to jest? Tu jakaś wyskocznia, przejazd jakiś. Dobra, spróbujmy wjechać, zobaczymy. To jest pewno test na trzeźwość, żeby przez środek... Oj, już opona mi padła. Hej, odczep się! Spróbujmy się zrestartować. Dobra, musimy tam wrócić. Jak tam podjedziemy, to sobie zapiszemy pozycję, naprawiając nasz samochód. Dobra, hamuj, hamuj, bo tu się tragicznie hamuje, widzę. Dobra, jeszcze trochę podjedziemy. Dobra, i teraz naprawa, żeby nam się samochód tutaj zapisał i jedziemy. Dobra, teraz jakoś tak musimy wjechać, żeby nie spaść, więc uwaga, pełne skupienie. Oj! Co to jest, kurczę, niszczyciel opon. Tu trzeba wjechać chyba z dużą prędkością, coś tak czuję. Spróbujmy się naprostować, tak żeby później przy kolejnym failu było łatwiej nam wjechać. Dobra, pozycja zapisana. Dobra, szybciej. Oj! Obydwie opony padły, co to ma znaczyć? Dobra, spróbujemy innym pojazdem, bo ten wygląda na to, że nie daje sobie z tym rady. A powinien, bo ma wysoko zawieszenie zrobione. Może Mercedes da radę. W końcu to jest niezniszczalny baleron bez drzwi. Tak, przerabialiśmy to na live widle, które było niezapowiedziane, że właśnie... Nie, na niezapowiedzianym tego nie było. Na zapowiedzianym live widle niedzielnym to było i wyszło na to, że wszystkie inne mają drzwi, tylko nie ten pierwszy. Tak więc sprawa już naprawiona. Biały Mietek, zobaczcie, zero rdzy, stan idealny, nic tylko kupować. O, widzicie? O nie, jednak nie. <laughs> Oj, te opony też padły. Ale wytrzymał, pojechał dalej niż tamten, czyli jednak Mercedes to jest bardzo fajna rzecz. Dobra, zrestartujmy to. Widzę, że tutaj nie ma co po prostu wjeżdżać, więc jedziemy sobie stąd. Zobaczmy, co tam na końcu jest jeszcze.
I spadamy w takim razie. Jedziemy na drugą stronę, zobaczymy, co tam oferują. Co my tu mamy? Jakieś zjazdy, drzewa, o! Tory przeszkód widzę tam, jakieś tu też takie tradycyjne zjazdy. Tam na końcu woda jest, ale to woda w tej grze to jakaś imponująca nie jest. Nie ma żadnej reakcji, jak w nią wjedziemy. Tutaj test górek tam był jakiś, nie wiem, ale nasz Mietek dość szybko jedzie, kurczę. No w końcu to wersja 320, 3,2 litra w dieslu to nie mało. Dobra, hamujemy, bo jest dość ciężko. Dobra, spróbujemy przejechać, tutaj sobie zapiszemy nasz pojazd, żeby się zapisał, żeby w razie czego po restarcie sobie pojechać. Nie ściągnąłem ręcznego. No dobra, spróbujemy przejechać ten tor przeszkód pomiędzy drzewami. Cały czas, o już, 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 cały czas na hamulcu, ale to jest, o nie! Drzewo, ale jedziemy jeszcze, chyba nie, już dachowando jest, ale spadamy dalej, bo może jeszcze tu na koła, a może jednak nie. Rura wydechowa nam odpadła, tu się przyczepiliśmy, no to już jest koniec, dobrze. Tam na pewno nie przejedziemy. Spróbujmy może tutaj obok, obok w sensie tam dalej, to był taki tor przeszkód, który, ale go zarzuca strasznie. Tor przeszkód w taki sposób, że jechało się przez te, o tutaj są wyboje jakieś. Spróbujemy Mietkiem, a za chwilę zmienimy na jakąś terenówkę, bo to raczej oczywiste, że Mietek, tak piękny Mietek zadbany, nie da rady przejechać przez takie coś, chyba że miałby hydrauliczne zawieszenie czy coś w tym stylu. Airmatic, o. Tyle, że ten Airmatic też by tu wiele nie dał, bo musiałby być... Czemu on tylko do tyłu? Halo, proszę bieg do przodu. O, Mietka złapał błąd skrzyni biegów. A już nie, dobra. Trzeba będzie go do serwisu oddać. Skrzynia biegów złapała tryb awaryjny. <laughs> Dobra, jedziemy w dół, chociaż nie wiem, czy tak jak powinniśmy. Jedziemy. Jakieś pole uprawne tam są. O nie, i już koło. Oj, oj, ej, już koło poszło. Wirujemy w powietrzu, niszczymy się. Ale się zgniótł, ale bez gwiazdy nie ma jazdy. Gwiazda jeszcze na masce. Nieważne, chyba już jej nie ma. Maska została totalnie zniszczona. Tam jakaś lampa leci. No niestety, ale nic z niego raczej, chociaż powątpiewam. Mimo wszystko, jeżeli byśmy go tak mocno zgnietli, to zaraz znalazłby się jakiś super fajny mechanik, który zrobiłby z niego perełkę niebitą, o, niebitą, bezwypadkową i w ogóle. Zobaczcie, to jeszcze się nadaje na naprostowanie. W końcu słupki są całe. A normy takie nasze mówią, że jak już samochód jest w słupek walnięty, to już jest szkoda taka, że kasacja i koniec. Nie ma samochodu. Ale jedziemy. Prędkość 200, mimo tego, że kół już prawie nie mamy, zaraz spotkamy się z płaszczyzną. No, płaszczyzna nam wiele nie zmieniła. Drzwi, tu przewiew w samochodzie jest straszny. Na szczęście drzwi kierowcy trzymają się tak jak powinny. Te tylne już raczej się nie domkną, za to te drugie też już raczej nie. Ale drzwi pasażera są nienaruszone, to można byłoby za 150 sprzedać. I dach w sumie też. Nie, dach nie, dach jest przesrany. No cóż, kierownica jeszcze poszłaby za jakieś 800 może, bo to mercedesowska to drogie są. Ale wracamy na ziemię, wracamy do góry, wybierzemy inne auto.
Takie, które jest przystosowane do takich warunków. Czy to było... Zgubiłem je, to było to jest to auto. Ono raczej powinno dać sobie tutaj radę, chociaż to jest BeamNG.Drive i to jest brutalna góra śmierci, to raczej tutaj czegoś takiego nie doznamy, żeby udało się przejechać, bo to jest tak zaprojektowane, żeby na początku o, jest super, fajnie, a potem już właśnie się dzieje. O, już się zaczyna, a potem już kończymy na zgniotce, kasacji i złomowaniu. Chociaż na razie idzie mi dobrze. O nie, już nie, już jest koniec. Nie, już dosyć. A, ratunku! Nie! Stop! Zatrzymajcie tą karuzelę! Już mam dosyć, zawroty głowy! A! No, musimy jakoś... Nie, już my z tego nie wyjdziemy. Chociaż, poczekajcie. Może są szanse, nawet samochód w dobrym... A, już nieważne w sumie. Chociaż czekajcie, nie, jednak nie. A, dobra, co ja tam gadam. I tak już się nie uda. Na chwilę był na kołach, a przy tej prędkości to już o, dachowando. Chociaż w taki sposób, jak on sobie sunie na dół, to też bezpiecznie. Chociaż nie powiedziałbym, nie chciałbym tak siedzieć do góry nogami. Zaraz byłby jakiś kamień, uderzyłby tak po prostu, a mnie by po prostu rozszarpało czy coś. Ale ciekawie to będzie wyglądało za chwilę, aż spowolnimy sobie czas. I jak w takim razie dach spotka się z płaszczyzną, która tam jest na dole, co się stanie? Uwaga. Uch, zgniotka totalna, głowę by po prostu oderwało. Do tego momentu jeszcze byśmy przeżyli, o ile mielibyśmy zapięte pasy. Ale teraz to raczej byśmy już tego nie przeżyli. Chyba że wiedzielibyśmy, że czeka nas coś takiego, to może byśmy tam się kulnęli, jakoś schowali się pod kolana, <laughs> pod kolana. Nie wiem, jakoś byśmy się może przyczepili do ziemi w samochodzie, ziemi, dywanów tam, czy czegoś tam pod fotel byśmy weszli i może byśmy to przeżyli, ale to jest wątpliwe. Dobra, jedziemy na drugą stronę, tak jak już mówiłem. Nie ma co oczywiście tutaj kilkanaście razy próbować. Macie oczywiście link w opisie, chyba że będziecie chcieli więcej razy zobaczyć tą mapę, to oczywiście piszcie w komentarzach, to sobie zrobimy po prostu, może nie na cały odcinek, ale na jakąś chwilę po prostu przejdziemy sobie na tych brutalnych skokach i wszystkim, co tu jest. Właśnie, skokach. Tu gdzieś była wyskocznia jeszcze, bo... O nie! Tracę kontrolę! Oj, oj! Piasek! Dachowanie! Obroty! Szybko naprawa. O, dobra, jest naprawa. Ale nie tak! Zły moment. Wracaj na koła. O nie. O, dobrze, teraz jest dobrze. Chociaż nie tam, gdzie chciałem, ale jest dobrze. Wróciliśmy na koła, tak. Myśmy zaczynali stąd, tutaj były kontenery, a tutaj gdzieś był taki ultramocny, tam jest, jedziemy do niego. Tam jest taki ultramocny, brutalny skok. Spróbujemy sobie z niego skorzystać. Tylko tu jest ten piasek taki chamski, który powoduje, że tracimy kontrolę nad pojazdem, więc tutaj sobie Trochę tak zwolnimy teraz. W ogóle hamuj, Luksor, bo jedziesz 100 na godzinę i zapisz w ogóle teraz samochód, żeby nie było. O, tu w tym miejscu. Dobrze, bardzo dobrze. I tak, gdzie tu jest nasza... O, tam minęliśmy ją. Dobrze, że zapisałem tam samochód, ale halo, ściąga mnie na dół. Zaraz to jest 4x4, to... Panie, to przejedzie. No dobra, to nasza górka jest... Górka, zjazd, tutaj. Więc uwaga, jedziemy. Prędkości maksymalne. Na razie takim terenowym zobaczymy, jak mu pójdzie. Potem spróbujemy sobie jakąś super, ultra szybką rakietą przejechać tutaj. Maksymalne prędkości rozwiniemy. Na razie jedziemy 250, to jest mało. Chociaż jak na to auto to i tak jest dużo. Puściłem teraz wszelakie klawisze, oprócz tych skręcających, tych odpowiadających za skręcanie. I on cały czas przyspiesza. Może... No dobra, damy czadu, jedźmy coraz szybciej. Trzymam... O nie! Opony nie wytrzymały! Za szybko jechałem! O! Nie sądziłem, że coś takiego może się wydarzyć przy tak dużej prędkości, ale z chęcią zobaczę teraz, jak on się rozbija. No, czy też zgniata, bo tu raczej wiele z niego nie zostało. No nieźle. Dobra, jeszcze raz, tylko tym razem weźmiemy coś szybszego. Myślę, że ten samochód był szybki, ten bardzo był szybki, ale w wersji... W tej wersji. Ta wersja jest niedawno dodana. Jakaś taka super ultra sport wzmocniona. Ona na pewno sprosta tej górce. Znaczy nie wiem, jakie prędkości osiąga, ale może być dość szybko. To nie tutaj. Ominęliśmy. Przejechaliśmy, ominęliśmy punkt, w którym powinniśmy wjechać. Wjeżdżamy, uwaga. Dobra, go! Zjeżdżamy na dół, oczywiście prędkości super ultra. Już 200 jedziemy. Coraz szybciej. Spoiler, który pomaga nam rozwinąć coraz szybszą prędkość. Luksor zjeżdża 320, 333, 350. Jedziemy coraz szybciej, ale już tracę kontrolę trochę nad samochodem. Tak go trochę zarzuca. Już więcej niż 350 nie pojedziemy, dobra. Oj, żebym ja przed końcem się tutaj nie wysypał. I skok! Leć, Luksor! Chociaż zderzak, czy to co to jest? O, jakie wiry, jakieś wiatry tam są. Halo! Co to za wiatry? Czemu mną rzuca? Ja nie chcę umierać. A! O kurczę. Uuu, ale sardynka. No i oczywiście w sumie kulka z niego została, taka przez chwilę płonąca kulka. Nie wiem, ogień zdążył zgasnąć, a ogień sobie tam został. <laughs> Ale fajna piłka z tego została. Można byłoby teraz grać w Rocket League z tego samochodu. To <laughs> nawet pasuje. Dobrze, respawnujemy się i spróbujemy tym razem zjechać, ale jakimś takim, o, może na przykład tym ETKK Series, ale tak w miarę taką prędkość mniejszą obierzemy. No i jeżeli się zrąbiemy gdzieś po bokach, no to... Ale nie tutaj, halo, dobra, spróbujemy przejechać mimo wszystko tutaj. Potem jeszcze raz tam i będzie dobrze. Tak więc halo! No i tyle w temacie.
I już się zepsuło wszystko. No bo tutaj jest bardzo ciężko, ta góra jest tak brutalnie zrobiona na dół, że tutaj ciężko jest hamować już mimo wszystko. Ale ładnie wygląda ten samochód. On mi przypomina, znaczy ładnie wygląda, jak jest zgnieciony, ale on mi tak przypomina BMW jakieś. Zresztą teraz to mi przypomina jakiegoś powypadkowego, brzydkiego samochoda. O, to brzmi bardzo super. Stwierdzenie relaksacyjne dla moich uszu. Samochoda. No nic, rozpędzamy się mimo wszystko. Tam na końcu jest las, może na niego natrafimy, w co wątpię. Chociaż jedno koło mamy jeszcze, <laughs> jedno koło nam zostało. To spróbujemy z niego skorzystać do manewracji. Niestety wątpliwe lekko, chociaż kierujemy się trochę na ten las. Tak leciutko, leciutko się kierujemy, chociaż obroty <laughs> robimy jakieś w ogóle. Ale idzie, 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 lekko idzie, ale raczej chyba tam nie wjedziemy. Chociaż nie będę na razie rzucał słów na wiatr, jedziemy coraz bliżej. Nie, nie, nie trafimy w las. Nie mam już czym przyspieszać, a... O, tutaj jest las, żebyście tak widzieli. Spróbujemy też się zaraz z nim spotkać. Dobra, miałem zjechać tą górką, nie tamtą. Chociaż tamta też była bardzo efektowna. Oj, tak trochę mocno. Hamuj, Luksor. No właśnie, hamuj. To jest najważniejsze. Spróbujemy zahamować jak najmocniej. No już trochę się... No przyznajcie, wygląda jak jakieś BMW. ETK, BMW. No. Dobra, prędkość już jest bardzo duża. 170, 190, 200. Zwolnijmy. Spróbujmy tak przepisowo jak na jakimś autobanie. O. 130, dobra prędkość. W sumie moglibyśmy dać na manuala, wrzucić jakiś niższy bieg i silnikiem byśmy hamowali, ale nie wiem, czy przez przypadek ta górka i tak już nie byłaby tak stroma, że zepsułaby całą tą frajdę. W sensie, no i tak by przyspieszał, no więc musimy używać co jakiś czas hamulca. Dobra, zwolnimy maksymalnie. O, jedziemy 130. Dobra, ta prędkość jest na razie dobra, teraz będziemy przyspieszać. Dobra. I skok. Prędkość taka optymalna, nie patrzcie na to, co teraz piszę na liczniku, bo to wynosi tam około już 100, ale uderzenie, o, takie realniejsze jak tamto, ale nie przeżylibyśmy tego, po prostu nie. To jest niemożliwe nawet spaść z tak dużej górki, rurę nam oderwało, widzę skrzynię biegów i silnik i to wszystko i do widzenia. No dobrze, to w takim razie teraz spróbujemy spotkać się z naszym lasem, który tam jest na końcu. Widzę, że tutaj ktoś dodał i zadbał o to, żeby była ścianka, która po prostu ograniczyłaby, a spróbujmy z niej skorzystać. Ogranicza ona wyjazd za mapę, co jest bardzo fajnym sposobem na to, żeby po prostu nie wypaść niepotrzebnie. Tak więc w tym momencie właśnie ta ścianka nas zatrzymała, pomogła nam w tym, żeby nie spaść tak nagle, niespodziewanie, bo jak widzicie, gdy sobie pojedziemy tutaj o tak, to górka się nagle kończy <laughs> i lecimy sobie na dół, od tak po prostu. Chociaż nie wiem, czy przez przypadek zaraz nie będziemy lecieć w nieskończoność na dół, ale na razie lecimy, jest śmiesznie. Spotykamy się coraz bliżej z naszą ziemią, w sumie chyba uderzymy, więc zwolnię czas, zobaczmy.
O, masz. Z tego samego <laughs> nic z niego nie zostało, chociaż jeszcze spłonął w dodatku. Nie wiem, czy zauważyliście właśnie po tym ostatnim update'cie też. Ja mówię to dopiero teraz na koniec odcinka, ale lepiej później niż wcale, to się tak mówi. Po lewej na dole teraz to jest w kolorze ziemi, znaczy trawy i tego tak bardzo nie widać, ale jest taki samochód, taki od góry w 2D i to nam pokazuje mniej więcej, gdzie są uszkodzenia aktualne. Na przykład gdy padnie nam opona, czy tam zacznie ona powoli padać, to zmienia swój kolor na pomarańczowy albo czerwony w zależności od stopnia zniszczenia. Ale halo! Jedziemy już 380, a stop! Las coraz bliżej. A zobaczmy to w real time, jak będzie wyglądało. O, aż normalnie gra trochę tak zwolniła. Dużo obliczeń musiało być bardzo, że aż po prostu gra nie wytrzymała. A jak ja sobie myślałem, a to nie będzie nic, jak tak uderzę z takiej prędkości, a jednak spróbujmy jeszcze raz. W sensie nie będzie nic, bo tak sobie patrzyłem na kiedyś stare filmy, jak ktoś uderzał w BeamNG w dość dużą prędkością i dochodziło do takich obliczeń jak przed chwilą, że mocne zużycie procesora i tak dalej, to się tak lekko zacinało. I tak sobie pomyślałem, jak oglądałem te filmy z BeamNG'a kiedyś, <laughs> jak będę miał jakiś lepszy komputer czy coś, no to nie będę miał takiego problemu. I teraz jak uderzyłem w te drzewa, to patrzę, o kurczę. No cóż. Jak widać, albo optymalizacja tych, zresztą nie, tu optymalizacja jest bardzo dobra, więc po prostu było zbyt dużo obliczeń i sama gra po prostu nie wytrzymała. Procesor może nie miał tu wiele do roboty i tak, a gra po prostu może... Zresztą ona często łapie crasha, jak dużo rzeczy się dzieje, wiecie, jakieś super ultra niszczenia naokoło albo inne demolki w dość bardzo brutalny sposób i wtedy ta gra potrafi złapać crasha. Ale teraz wjeżdżamy do lasu, pomiędzy drzewami jedziemy, próbujemy je ominąć. Na razie ominęliśmy równo jedno drzewo. Spróbujemy jak najwięcej ominąć, zaraz żebyśmy lusterka nie stracili, chociaż jakbyśmy stracili, to też byłoby ciekawie, chciałbym to zobaczyć. Spróbujmy lusterko oderwać. Uwaga. Nie, niestety się nie udało, ale tutaj jest bardzo wąsko, spróbujemy przejechać. A nie było z tym żadnego problemu, ale tam już jest ciężej, bo widzę, że tych drzew jest dużo więcej, więc tutaj Luksor manewry robi. Trochę sobie przyspieszymy ten czas. O, teraz już lepiej. Prędkość jest duża, bo 160, gdybym ja jechał... O nie! Tu będzie już po nas! No niestety, to było do przewidzenia, ale mimo wszystko, gdybyśmy w czasie realnym to przyjeżdżali, to wyglądałoby to 2 razy czy 4 razy szybciej, co byłoby 4 razy trudniejsze. Tak więc proszę Państwa, zjeżdżamy w tym momencie na sam dół i będziemy sobie kończyć ten jakże cudowny odcinek, który trwa już 25 minut, to już dużo w sumie, jakby nie patrzeć.
Więc halo, tu spróbujemy zjechać sobie tym zjazdem, ale tak dość powoli. Ten tor przeszkód przejedziemy w miarę tak, żebyśmy bez zniszczeń byli, żeby wszystkie koła były. Ale halo! Jednak nie przejdziemy! Już, o, już tyły tu spadł, a niech to. Spadł. Tylne koło jedno odpadło. I drugie też, o niech to. No dobra, w takim razie użyjemy takiej fajnej rzeczy, która jest, jak klikamy tutaj. Jeden z widzów to powiedział, ja o tym zapomniałem, bo kiedyś coś takiego było w Rings of Rods. Być może w tej grze też tu było, aczkolwiek ja o tym zapomniałem, nie wiedziałem, bo tutaj trzeba kliknąć klawisz Ctrl i wtedy macie takie punkciki na samochodzie. I można tak złapać za taki punkt i rzucić tym samochodem gdziekolwiek, ale zanim to zrobimy, można też ustawić moc. Kółkiem myszy możemy zwiększyć tą moc, ja w tym przypadku robię to do 100%, o. I możemy, o, trzymać maskę tak i sobie nią rzucić gdzieś. Nasz samochód także... Oderwałem coś. W sumie jak samochód jedzie, to tak nie wygląda, jak powinno. Powinniśmy tak stać i wtedy, o, można <laughs> wyrwać maskę, wyrwać światło, albo wyrwać koło razem z oponą, czy tam po prostu same drzwi. Ale to sobie zostawimy na inny odcinek, bo mam zamiar zabawić się w mechanikach, gdzie będziemy właśnie robili takie rzeczy. Tak więc dałem wam już przedsmak do tego, co tutaj przed chwilą widzieliście. A w tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję wam za to, że wytrwaliście ten dość chyba najdłuższy odcinek z Beam Engine'a. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Oraz widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie no, prawdopodobnie już niedługo. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć i czołem!